Jestem w Costa Teguise. Po raz pierwszy właśnie mam tutaj osobę z Costa Teguise, a ta miejscowość słynie z tego, że tu zawsze wieje tak, że głowę urywa. A właśnie pędzę teraz do Marka, żeby się z nim spotkać, porozmawiać i przedstawić Państwu kolejną ciekawą postać na, na Lanzarote. Zapraszam. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu.
<laughs> Dobry wieczór. Dzisiaj w nietypowym miejscu, bo jesteśmy w zakładzie drukarskim u pana Marka. Dzięki wielkie za czas i za, za, za to, że się nam w końcu udało spotkać, bo trochę było prób podejścia do tego wywiadu, ale w końcu, w końcu jesteśmy.
To ja dziękuję pani Bożence za to, że znalazła czas dla mnie i pięć razy chciała tu przyjechać.
A my sobie tak paniamy, po prostu tak dla przyzwoitości, prawda?
Tak.
Żeby, żeby nie było. Dobra, Marko, ale już przejdę na ty, żeby nie było, że się nie znamy niby.
No bo my się nie znamy.
<laughs> My się nie znamy, się znamy od niedawna.
Tak.
Marek, właśnie dlatego, że się nie znamy, to chciałam się coś więcej zapytać. Ile ty masz lat, powiedz chłopaku?
Ja?
Szczerze.
<clears throat> Szczerze. Szczerze chłopaku. <laughs> pięćdziesiąt.
A ile lat tu mieszkasz?
dwadzieścia pięć i siedem miesięcy. Dokładnie.
Czyli w twoim, w twoim długim życiu więcej jednak przeżyłeś tutaj niż w Polsce. Na to wygląda. O te siedem miesięcy, albo trzy i pół miesiąca.
Tak. Tak, bo ja, nie, znaczy ja, ja mieszkałem jeszcze wcześniej w Barcelonie, a wcześniej przed Barceloną jeszcze w Amsterdamie, także...
Bo... Także z Polski wyjechałeś dużo wcześniej niż, niż dwadzieścia pięć lat.
Tak, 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 tak.
A powiedz mi, a czujesz się teraz bardziej, po tych dwudziestu pięciu latach i siedmiu miesiącach, czujesz się bardziej Kanaryjczykiem, Hiszpanem, czy ciągle Polakiem?
Nie, ja ciągle się czuję Polakiem i, i zawsze będę się czuł Polakiem i zawsze wydaje mi się, że trafiłem do miejsca, że jestem tu przypadkiem, że jest to <laughs> miejsce zupełnie pomylone dla mnie.
<laughs> A jak ten przypadek wyglądał, gdzie trafiłeś właśnie?
No, przypadek wyglądał tak, że z Barcelony zaoferowali mi tutaj pracę, a jak w dziewięćdziesiątym piątym roku ktoś ci oferuje pracę na Kanarach, to w tym momencie myślisz, że jest to...
Że Pana Boga za nogi łapiesz, tak?
Tak, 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 tak. No i bez chwili zastanowienia powiedziałem oczywiście, że tak, więc...
Czyli rozumiem, że była, była to jakaś praca na etacie wtedy, którą ci zaproponowali.
Tak, to była moja jedyna praca w życiu, którą robiłem.
Mhm.
Dla takiej, pracowałem dla grupy takich klinik i później już byłem w stanie otworzyć sobie swój zakład, swój pierwszy biznes tutaj, był to zakład fotograficzny.
Czyli od drogi właśnie od zakładu fotograficznego doszliśmy teraz do, do tego stanu, w którym jesteś, że masz jedną z bardziej znanych drukarni na wyspie.
No drukarnia to był też przypadek, jako że fotografia się praktycznie rzecz biorąc się skończyła, się zrujnowała, jak wyszły telefony komórkowe z kamerami.
Skończyła.
Musieliśmy pozamykać wszystkie zakłady fotograficzne w roku dwa tysiące ósmym. I, i powoli, powoli, powoli żeśmy się po prostu przebre-, przebranżowywali i żeśmy zmienili na
Mhm. Mhm.
Na reklamę, jako że ja zawsze mi się podobała reklama, a moja żona skończyła marketing i reklamę, więc po prostu my uważamy i z tego, jak się zawsze podajemy, to jaka firma fotograficzna i graficzna.
Mhm. Współgrało to. Mhm.
To jest nasz główny kierunek.
No. Powiedz nam, Marek, jak ty poznałeś swoją żonę, bo to jest chyba ciekawa historia bardzo. <laughs>
Nie, historia nie jest ciekawa. Dla nowych generacji to historia nie jest ciekawa. Kiedyś to było, kiedyś to było o tyle ciekawa.
No ale nie jesteś nową generacją, pamiętaj.
Nie, ja nie jestem nową <laughs> generacją już, ale historia kiedyś była o tyle ciekawa, o ile można w ogóle to powiedzieć, że to jest ciekawe, że, że w roku yy, dziewięćdziesiątym ósmym ja miałem yy, przez moją tą yy, współpracę z klinikami, yy, miałem, założyli mi internet, więc jeszcze nie miałem komputera w domu, to był rok dziewięćdziesiąty ósmy. Yy, kupiłem yy, komputer pierwszy z siedemnastocalowym ekranem, który ważył prawie tyle, ile ja. No i y, zacząłem chodzić po internecie. Po zwiedzeniu wszystkich stron internetowych, których, których facet dwudziestu, dwudziestoośmioletni może odwiedzić, <laughs> już może odwiedzić, jak już przeszedł ten boom, to się zapytałem, do czego to jeszcze może służyć?
No, do końca internetu doszedłeś, tak? Już może.
No i tak się stało, że natrafiłem na różnego rodzaju, wtedy to się wszystko to odbywało na tak zwanych chatroomach, no nie?
Aha.
Więc trafiłem na taki chatroom, no i zacząłem gadać z jedną osobą, drugą, trzecią. No i tak wyszło, że, że poznałem Dianę, moją żonę. Po ponad roku poleciałem do Meksyku i, i żeśmy się poznali i, i później po ilu, siedmiu czy ośmiu miesiącach yy, Diana podjęła decyzję, że przyjmuje moją ofertę spróbowania życia razem. No i przyleciała tutaj i do dzisiaj dwadzieścia lat już mieszkamy, mieszkamy, mieszkamy wspólnie, więc...
Wspólnie. Ty Polak. Mieszkacie na Kanarach, twoja żona Meksykanka. Jak się żyje w takiej wielokulturowej rodzinie? Która kultura bardziej przeważa?
Znaczy rodzina nie jest kulturowa, nie jest wielokulturowa, bo to nie jest między, między polsko-arabska, czy coś. Kultura meksykańska jest zupełnie tak samo jak kultura polska.
Mhm.
Także to jest ta sama podstawa, no nie, tej kultury, to samo prawo, trzy ty, podstawy, y, y, kultu-, jeśli chodzi o kulturę, o społeczeństwo, y, te trzy podstawy są identyczne jak, jak w naszej kulturze, no nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mam na myśli poczucie piękna związane z Grecją, poczucie prawa związane z Rzymem, z religia jest, czyli to są te trzy takie filary naszej, naszej kultury europejskiej.
Filary.
I to samo jest w Meksyku, także to mówić tutaj o życiu w dwóch różnych kulturach Yy, to jest ciężko, bo to nie są dwie różne kultury.
Mhm. Mhm. Ale na przykład jak jesteś, nie wiem, macie święta Wielk- Bożego Narodzenia, jest coś bardzo typowego dla kultury meksykańskiej? Jak wy spędzacie te święta w ogóle? Jedziecie wtedy do, do Polski albo do Meksyku? Czy tutaj zostajecie?
Nie. Idziemy do restauracji, żeby nic nie gotować. <laughs>
<laughs> Czyli po kanaryjsku. <laughs> Jednym słowem, akurat.
Nie, spotykałem się z znajomymi. Najprawd- ostatnimi czasy są to jakieś tam grille w nocy na plaży, czy tego typu historie, bo po prostu, nie wiem, jak nie ma śniegu, no to oczywiście, że nie ma tego klimatu tutaj świąt.
Bo macie córkę, prawda? Trzynastoletnią, to jeśli dobrze pamiętam?
Mamy córkę, ma trzynaście i pół lat, w grudniu kończy czternaście lat.
Ty patrzysz tutaj na wyspie, jeśli chodzi o edukację dla, dla, dla dzieci, dla młodzieży. Są dużo, duże możliwości?
<clears throat> To znaczy, yy, yy, wydaje mi się, że są możliwości, odpóki ja tutaj przyjechałem do, do teraz, możliwości wydaje mi się, że są bardzo, bardzo duże.
Mhm.
Bo tak, yy, jak Maja się urodziła, to była to okazja, żeby stąd wyjechać, no nie, z tej wyspy. Albo tu zostać. My żeśmy się zdecydowali, żeby tu zostać, bo wydawało nam się, żeby ona się urodziła dwudziestego grudnia i żeby dwudziestego czwartego grudnia spacerować z nią po plaży, yy, przy słońcu i żeby ona ten yy, nie musiała, nie musiała się ubierać yy, jak pingwina, to wydawało mi się to bardzo, bardzo duża zaleta.
Mhm. Mhm.
Więc postanowiliśmy, że pierwsze lata jej życia zostaniemy tutaj i dalej będziemy tutaj mieszkać i tak dalej. Potem, potem znaleźliśmy bardzo dobrą szkołę dla Mai. Maja od dwóch i pół, jak skończyła dwa i pół lat yy, i trzy lata w roczniku, to poszła do szkoły brytyjskiej tutaj. Yy, I szkoła jest po prostu fantastyczna. jedenaście dzieci w klasie, yy, więc ta edukacja yy, jest po prostu na wysokim poziomie i, i nam się to po prostu, wszystkie klasy są po angielsku, nam się to po prostu bardzo, bardzo podobało dla niej.
Mhm. Na wysokim poziomie. Mhm.
Yy, Jeśli chodzi o dalszą edukację, no to dzieci mają tutaj yy, albo zdobycie zawodu, bo istnieje coś takiego jak zawodówka, yy, jak szkoła taka yy, zawodowa, gdzie są różnego rodzaju zawody.
Ale też to... Mhm. Przygotowanie do zawodu takie.
Że idziesz i masz tam dwa czy trzy dni nauki w szkole, a reszta to są, tak jak dawno temu było w Polsce, a później to są praktyki, więc idziesz i chcesz zostać, nie wiem, spawaczem, mechanikiem, lakiernikiem, jubilerem, czy tam masażystą, czy kimś innym i tam też możesz sobie obrać, czy chcesz studiować tylko i wyłącznie jako zawód, czy chcesz studiować tak jakby kiedyś do technikum, czyli teraz tak jakby do tych, w tym, w tym systemie bolońskim do stu osiemdziesięciu kredytów, no nie?
Mhm. Praktyki. Mhm. Coś, co u nas właściwie... Mhm.
Czyli możesz też to zrobić. No i później masz jeszcze uniwersytet. Yy, na tym uniwersytecie możesz studiować, to jest stacjonarny uniwersytet, na którym możesz studiować pielęgniarstwo, bo w Hiszpanii pielęgniarstwo się studiuje jako studia normalne, nie jako technikum czy studium, tylko jako studia pięcioletnie, czteroletnie w tym, na dzień dzisiejszy, możesz studiować turystykę.
Studium.
I mieli powiększyć też o filologię angielską i hiszpańską. Nie wiem, czy już, czy to jest projekt, czy to już jest zrobione, czy będzie.
Mówimy o Lanzarote, tylko o tej wyspie, prawda?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Tutaj na Lanzarote jest uniwersytet stacjonarny i jest jeszcze hiszpański uniwersytet na dystancję, na którym ja studiowałem y, y, najpierw socjologię, a potem psychologię. Są możliwości wychowania tutaj dzieci i tyle.
Jest Marek, a tak już po dwudziestu pięciu latach i siedmiu miesiącach, jak ty patrzysz na tą wyspę? Potrafisz się jeszcze nią cieszyć? Potrafisz jeszcze jakoś tak fajnie tu czas spędzać?
Nie, no to znaczy my dalej ten y, jeździmy. W sobotę byliśmy, y, mieliśmy wielką imprezę na drugiej części wyspy, no nie?
Tak?
Y, na takim opuszczonym miejscu, y, nazywa się Playa San Juan. Y, w karawanie chrzestnego mojej córki. Y, w tym, w, w tym aucie karawana, czy to camping, czy karawana, no nie? I nie, i także czas dalej można sobie miło spędzać. Y, jakie było pytanie?
Czy umiesz się dalej cieszyć jeszcze tą wyspą po dwudziestu pięciu latach? Czy jeszcze te widoki tutaj cię jeszcze zachwycają?
Czy po dwudziestu? Oczywiście, że tak. Moja żona dalej mnie zachwyca po dwudziestu latach i wyspa mnie zachwyca dalej po dwudziestu pięciu latach. <laughs>
Piękna konkluzja, proszę Państwa.
Także
Także wyspa po prostu może nawet po dwudziestu pięciu latach mieszkania zachwycać.
wyspa po dwudziestu pięciu latach to wydaje mi się, że to jest tak jak wszystko, no nie? Ja do dzisiaj pamiętam, jak, jak kończyłem szkołę numer sześćdziesiąt osiem imienia Bolesława Prusa i był wielki, i był, tak, i było wielkie hasło zawsze napisane, że szczęście każdy nosi w sobie.
We Wrocławiu, tak?
Podpisane Bolesław Prus. Także naprawdę, czy tą wyspą można się zachwycać, czy po prostu to my robimy się, ech, że to nie to, że to nie tamto, no to już są kwestie, które tutaj nie będziemy omawiać, bo, bo to po prostu by dyskusja z jedenastu minut się przerobiła w tysiąc sto jedenaście albo potem w milion sto jedenaście i byśmy nie znaleźli na niej odpowiedzi.
Poruszę, to jest już wewnętrzna sprawa, tak. Dokładnie tak.
Yy, kwestia jest, jak wychodzę codziennie rano na przykład na rower, jak w styczniu, w lutym, w marcu, czy w grudniu, czy w listopadzie wychodzę na rower, parkuję rower na plaży, biegam, a potem pływam i potem wracam na rowerze do domu, to w tym momencie naprawdę ciężko mi jest powiedzieć, że coś może cię tutaj nie zachwycać. Oddychasz y, y, czystym powietrzem, y, masz y, czystą wodę, y, zupełnie co innego.
Słońce.
Ma pełno braków oczywiście. Y, nie każdy jest w stanie tutaj y, przeżyć tyle lat, ile ja przeżyłem. Ja też nie jestem w stanie przeżyć tyle lat, ile przeżyłem.
Proszę Państwa, to jest przyśrubowany Marek de Lanzarote, tak. który opowiedział właśnie swoją historię bardzo ciekawą, bardzo żywiołowa postać, bardzo pełna energii, ciągle mnóstwo pomysłów w głowie, czego życzę, żeby się po prostu realizowały te pomysły, Marek, i żeby po prostu iść do przodu i może przeżyć kolejne dwadzieścia pięć lat tutaj na Lanzarote.
Może przeżyjemy następne dwadzieścia pięć lat. Oby tylko, niekoniecznie na Lanzarote, ale żebyśmy je przeżyli.
<laughs> Żebyśmy w ogóle dali radę. Marek, bardzo Ci dziękuję za, za, za czas.
No. Nie, to ja tobie bardzo dziękuję. Dziękuję tobie za to, żeś po prostu pierwsza ty po dwudziestu pięciu latach, żeś zabrała się y, za... Y, znaczy, że spotkałem kogoś po dwudziestu pięciu latach, kto zajął się takim projektem. Także naprawdę moje najserdeczniejsze gratulacje dla pani Bożeny. Moje wielkie, moje wielkie brawa dla pani Bożeny.
Ale bohaterem jest dzisiaj Marek. Dziękuję bardzo. Marku, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz za czas, a Państwa, Państwu dziękujemy też za uwagę. I,
I zapraszamy do następnych odcinków.
i przede wszystkim na Lanzarote, żebyście przylatywali tutaj, bo jest przepiękna pogoda, prawda?
I na Lanzarote oczywiście.
Przylatujcie. Dzięki wielkie, pa!
Cześć.